A teraz popatrzmy na ten rzut. Historyczny wyczyn 97 metrów i 76 centymetrów reprezentanta Niemiec.
Pobieg rytmicznie, do końca dynamicznie, no a to, co robi na tych ostatnich krokach, to jest ekstremalne właściwie przyspieszenie. I potem siła w oszczep, która jest wkładana właśnie przy tym padzie, ten oszczep idealnie też trafiony, grot przytrzymany blisko oka i wystrzelił właściwie z ręki Niemca jak z katapulty ten oszczep ważący zaledwie 800 gram.
Niesamowite to jest, coś fantastycznego.
No trzeba idealnie ten sprzęt trafić, no bo sprzęt lekki wymaga właśnie takiego idealnego trafienia. Wylądował jeszcze chyba z pół metra przed tą linią oznaczającą strefę wyrzutu. Pewnie gdyby się udało, to troszeczkę przysunąć. No oczywiście gdybamy, no ale to jest tak blisko tego, czego dokonał Jan Żelezny, że właściwie możemy już tutaj śmiało mówić o historycznym wyczynie, o czymś, czego przez długie lata nie oglądaliśmy. Przecież kariera Jana Żeleznego to już kariera, która dawno, dawno temu się zakończyła.
Jan Żelezny 98 metrów 48 centymetrów w Niemczech, w Jenie w 96 roku tego osiągnięcia właśnie dokonał.
58.
No a Johannes Vetter tym rzutem na odległość 97 metrów i 76 centymetrów umacnia się w klasyfikacji tabel wszechczasów.